Ten odcinek,
Szczerbatego podróżnika jest już na Teide.
tak, Szczerbatego Podróżnika, idź Miczko,
Dobrze.
jest wydane specjalne, bo jest na wulkanie Teide. W tej chwili jesteśmy na 3600 metrów.
Na wulkan Pico Viejo.
I idziemy na wulkan Pico Viejo trasą, która była oznaczona jako Extremely Dangerous. Zobaczymy. W każdym bądź razie czuć wysokość, czuć trochę brak tlenu i czuć ciśnienie, które tutaj wynosi 675 hektopaskali. Czyli kawy trzeba by się trochę napić.
A u nas jest ile paskali?
Na dole,
U nas w ogóle w domu u nas.
na około 1000. Także łeba trochę boli, ale
Ale fajnie.
fajnie. Szczerbaty Podróżnik oczywiście się nie poddaje.
Mikołaj, jesteśmy na Księżycu.
Wrażenie, jakby byliśmy byli na Marsie, na Księżycu, czy coś.
Jak Marsjanin.
Zdjęcia nie oddają. Prawda, Miczko?
Co?
O, Miczko musi zjeżdżać po popiele na dupie. Czy na popiele po dupie? Nie. Zjeżdżać musi trochę. Ja tylko przejdę przez ciebie.
Dobrze.
Kuś, nie jest ci za ciepło?
Może ściągniesz tą bluzę, co? Niko ma 4 bluzy.
Jest ci za ciepło? Jest dobrze?
Nie za ciepło.
No, <laughs> miało być minus 7.
To trzeba mu jedną bluzę ściągnąć.
To Miko, podejdziesz do mamy.
Trochę.
Mama ci ściągnie jedną z bluz. I jest całkiem ciepło już mama tutaj.